Spokojnie, Ricky, spokojnie, masz szczęście i tak, że znaleźliśmy ten pręt. Nie dam rady, muszę coś zjeść. <clears throat> Ricky, opanuj się. Czekaj, tam chyba widzę jakieś laboratorium. Ricky! Ricky, żyjesz? W końcu to tylko ręka, prawda? Nie wiem. Ech, dobra, doczołgajmy się do tego laboratorium. Mówiąc, doczołgamy, miałem na myśli, że ty się doczołgasz. No weź już. Co jest? Laboratorium. Weź, weź ten kij ze mnie. To są dinusie? Biedaczki. Niedawno się wykluły z jajeka. Pewnie padło ogrzewanie. No tak, jak to wszystko się wydarzyło w tym parku jurajskim, co było na filmie, to cud, że jeszcze żyją, ale możemy się zająć moją ręką. No weź, Ricky, one są na skraju utrzymania. Możesz z nimi porozmawiać? Nie tyle porozmawiać, co ci mogę przetłumaczyć, co mówią. Dinozaury i inne zwierzęta rozumieją, co mówią do nich ludzie, ale niestety to nie działa w odwrotną stronę. Hej, małe, co wam jest? Co powiedziały? Że ta niebieska pałka sprawia, że czują się lepiej, ale była tam taka pani, co im to robiła, kiedy były jeszcze w jajkach, ale mówią, że to może być niebezpieczne, że im zimno, głodno i że... Wow. Serio? Te parę ryków oznacza tyle słów? Są prędzej sylaby. Pewnie są chore. Szybko podajmy im to, zanim coś się stanie. Tylko z tym padły. Okej, to kto chce na zaszczyk? A może po prostu tu odpoczniemy? Dobry pomysł, tylko no wiesz, trzeba się zająć tymi maleństwami. Ugh, Supreme, nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby po ciemku wpadać w jedną lepszą dziurę. No tak, ale teraz już wszystko widać. I gdzie jesteśmy? Chyba na jakimś wysypisku przy rzece. Co? Dobra. To lepsze niż wysypisko bez rzeki. Czemu? Po pierwsze, mamy już załatwione jedzenie i picie. Bo chyba jesteś głodny. No w sumie jestem. No właśnie.
Poczekaj no tylko. Co robisz? Jestem głodny. Weź mi tu pomóż. W Imperium nauczyli nas, jak przetrwać na takich różnych planetach. Tylko nie było tam dinozaurów. Szukaj tylko potrzebnych rzeczy, jak na przykład ten patyk. Świetnie. I akurat mam linę. Łap. Au. Dobra, Supreme, pytanie. Czy w waszym wymiarze było coś takiego jak łapanie ryb? Nie. Dobra. Więc znajdź jakiś ostry patyk z takim zakończeniem. No nie wiem, po prostu znajdź ostry patyk i przynieś mi go. Okej. Okej, Ryder, znalazłem patyk. Co teraz? Teraz szukaj ryb i nabijaj je na ten patyk. To jest tak zwana dzida. Stary sposób na łowienie ryb. I jest. Ej, to nawet fajne. Kto by pomyślał. Dobra, mamy rybę. Ty, Supreme, mów, a ja idę poszukać czegoś na rozpałkę. Okej, spokojnie, dam sobie radę. Ja, co jest? Puszczaj ty mnie! Zaraz. Przecież pterodaktyl złapał tylko dzidę, to znaczy, że... Okej, Supreme, nie znalazłem kika, więc wziąłem łopatę, ale... Supreme? Ja! Co pterodaktyle tak dzisiaj szarżują? Ryder, popatrz, jaką rybę znalazłem. Musiałem tego wpaść do rzeki, o mało się nie utopiłem, ale było warto. No i super, nareszcie mamy śniadanko. Potem możemy ruszać dalej. Jesteś pewien, że to dobry pomysł? Poza tym gdzieś już pada, zmykajmy stąd. Zaiste prześwietny pomysł. Rzeka nurt strumieni czeka. Ryby obfitości dają. Dlaczego? Jestem najgorszym przyjacielem świata. Chłopaki, wstawać. Co jest? Słyszę T-Rexy. Niedługo gdzieś tu są. Obi, czemu te pteranodony tak latają? A to? Bym się tym nie martwił. Mają okres godowy. Pożerają wszystko, co im stanie na drodze. I ty byś się tym nie martwił? Nie. Grubsza sprawa te T-Rexy. Pteranodony mogą was spuścić w ziemię i czeka szybka śmierć.
T-Rexy natomiast rozszarpują cię i wygryzają jeszcze żywego. Mam pomysł, żeby nas nie wyczuły. Jaki? Musimy się potrzeć o coś, co ma ich zapach. Wtedy nas na pewno nie wyczują. Świetny pomysł, ale gdzie my coś takiego znajdziemy? Po oglądaniu Jurassic Park głosowałbym na gówno. Niestety mamy z tym chyba szczęście. Ale, no błagam, dotykaliście tego w muzeum. No dobra. Zapiszę to w swoim dzienniku pod tytułem Czego nie robić w domu. Matko, fuj, obi, jak to śmierdzi. Na pewno to odstraszy T-Rexy? Nie, ale na pewno nie będą nas atakować. Tak samo jak pterodaktyle i tak dalej. O matko. Się nie dziwię, że nie chcą nas atakować. Ej, co to? El Primo? Roger, Roger, łapać dinozaury. Roger, Roger. Mam lepszy pomysł. Złapię ludzi i oni będą mi dinozaurami. El Primo! Au. Świetna robota, El Primo. Dzięki temu mamy broń jeszcze części zapasowe. Tak, a ja w zamian siniaki. Szkoda, że nie mogę jednego wziąć do domu. Ale miło, że mi pomogliśmy, Fryderyki. A kto pomoże mi? Dobrze, spokojnie. Znajdziemy jakiś spokojny magazynek, gdzie jest broń, czy pojedzenie i schronienie. Oj tak. Oj tak.